Cześć, z tej strony Ola, witam Cię serdecznie na kanale Sztuka Uniwersalna ponownie. Ci, co tutaj są ze mną już jakiś czas, wiedzą, że bawimy się tutaj makijażowo, wykorzystujemy inspirację słynnym dziełem sztuki albo twórczością danego artysty. I tutaj właśnie dzisiaj będzie taki odcinek z inspiracją do makijażu, inspiracją do takiego looku bardziej, wiecie, to może nie jest dzienny makijaż, ale taki może wybiegowy bardziej, czy pod sesję zdjęciową właśnie look, taka kreacja, taka wizja, o. I dzisiaj będzie to wizja oparta na inspiracji dziełem słynnego surrealisty, o którym już dwa filmy są na kanale. Zapraszam Was do oglądania tych filmów biograficznych, a chodzi o dzieło The False Mirror, czyli fałszywe lustro René Magritte z 1928 roku. Jest to płótno, a jest to kompozycja, którą wypełnia w całości wielkie oko. Oko, które zamiast tęczówki ma niebo wypełnione białymi, niebieskie niebo wypełnione białymi, kłębiastymi chmurami, a na samym środku niczym taka zawieszona w próżni wisi źrenica, w którą patrzymy niczym w pustkę. No jest to obraz niezwykle inspirujący. Oko to jest w ogóle symbol bardzo, bardzo często pojawiający się w twórczości nie tylko René Magritte, ale również innych surrealistów i on świadczy o takiej korelacji, o istnieniu światów zewnętrznego i wewnętrznego i wręcz oko wywleka nasz wewnętrzny świat na zewnątrz, dlatego że nie bez powodu mówimy, że oczy są zwierciadłem duszy. I obraz ten był raz w posiadaniu innego surrealisty, czyli Mana Raya, który to powiedział, że oko to widzi wszystko, co zobaczone być powinno. No właśnie, bo nie wystarczy tylko patrzeć, trzeba jeszcze widzieć, trzeba zobaczyć, dostrzegać. To są właśnie takie symboliczne niuansiki i jest ich na pewno jeszcze, jeszcze więcej, o wiele, wiele więcej. Dzisiaj się tym inspirujemy. Pamiętajcie, że czwartki o 18 to jest ten czas, kiedy tutaj właśnie jestem i oczywiście subskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco z nowymi filmami, a my przechodzimy do naszej artystycznej wizji i zabawy makijażowej. No i zaczynamy naszą zabawę z naszym surrealistycznym dziełem sztuki, dziełem z motywem oka i chmur. Pierwsze co? Oczywiście znacie mnie, co trzeba zrobić. Trzeba związać włosy, aby żadnego kontaktu z kosmetykami, przynajmniej niechcianymi, one nie miały, więc z tyłu głowy robię taki koczek i jeszcze będę używać dodatkowo opaski do włosów, żeby mieć pewność już absolutną, że wszystko będzie w porządku. A jak już jest wszystko git, no to <laughs> pora przejść do nawilżenia ust i tym razem Dr. Paw Paw. To jest taki, albo nie wiem, Pow Pow, nie mam pojęcia, jak to się czyta, ale taki balsam, który naprawdę świetnie nawilża. A jeśli chodzi o twarz, dobrze znany Wam już AA Diamond Glow rozświetlaczo krem, czyli coś pielęgnacyjnego, ale jednocześnie upiększającego. Kładę go również na szyję. Słuchajcie, świetnie się sprawdza na dekolt wieczorem, jak chcecie gdzieś wyjść teraz, jak będzie ciepło, posmarujcie sobie tym dekolt, Wasza skóra Wam na pewno podziękuje, bo to też właśnie krem.
A jeśli chodzi o podkład, podkład to Gosh, Dextreme, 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 Dextreme Makeup. Podkład tak kryjący,
Satysfakcjonujący.
którego nikt, żaden podkład jeszcze nie przebił, jeśli chodzi o charakteryzatorskie działania tutaj w mojej działalności. Cały czas do takich prac, gdzie potrzebuję dokładnie zagruntować moją twarz, używam właśnie koloru Q002. Zaczynam nakładanie od środka twarzy, to też już dobrze wiecie. Najpierw robię to palcami, a całość wykańczam i rozpracowuję bardzo dokładnie. Klepię, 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 klepię blenderem. Wszystko zakrywa, wszystko zakrywa. Nie ma co, to tutaj na pewno kupię jeszcze następne i następne opakowanie tego podkładu. Jeśli chodzi o korektor, to też polecimy na grubo. Ivory 322 od L'Oreal i ja nakładam zawsze korektor najpierw na dłoń. Nie kładę pacynką od razu na skórę pod okiem i tym razem pracuję na większym obszarze, nie tylko pod okiem, ale też schodzę niżej na policzek. Zobaczcie, jaka jest różnica pomiędzy stroną zagruntowaną a tą niezagruntowaną. Jest różnica, co nie? No właśnie, więc całą tą procedurę powtarzam na stronie drugiej i też jako bazę pod cienie oczywiście. A i oczywiście co jeszcze? Gruntuję usta. Nasze usta się już nawilżyły, bo ten balsam szybko nawilża. I możemy je spokojnie teraz zakryć bez obawy, że wysuszą się jakoś tragicznie. Tadam! Jeśli chodzi o puder, no to pod oczy zawsze używam innego, delikatniejszego i to jest akurat Hourglass z takiej paletki, to jest puder Diffused Light, a tutaj widać, że świetnie się bawię, bo przechodzę do gruntowania. Boże, co ja zrobiłam z tą bluzką, no ale dobra, nie przejmuję się, wszędzie w powietrzu fruwał ten puder od Bourjois, ale on jest naprawdę dobry. O mamuś, ale on też tak pachnie. No dobra, dobra, to jest bluzka robocza, nie przejmujemy się. Zagruntowane. <laughs> Bardzo dobrze wymagało, żeby zapudrować twarz, zaraz zobaczycie dlaczego. Konturowanie tylko delikatne, chłodnym odcieniem bronzera, żuchwa, broda i policzki, troszkę czoło, ale bardzo delikatnie. Nie używam różu i nie używam rozświetlacza i to jest właśnie ten moment, na który wszyscy czekali. Niebieski, błękitny cień od MakeUP ForEver. I zaczynam. Zaczynam zamalowywać praktycznie całą twarz, ale w taki sposób, że kiedy dochodzę do zewnętrznej strony twarzy, tak jakby od środka jest najbardziej intensywnie, a dochodząc do zewnętrznych krawędzi chcę, żeby to wszystko się tak ładnie blurowało, rozmywało. Dlatego zastanawiałam się, czy może zrobić to farbami takimi tłustymi, ale ten efekt, no nie byłam pewna do końca, czy to uzyskam, a ten cień od MakeUP ForEver już znam i wiem, że on pozwala na uzyskanie takiego efektu. Taram, mniej więcej to tak wygląda. Im bardziej przechodzicie do zewnętrznych stron twarzy, tym możecie używać większego pędzelka. Podobnie jest z obrazem. Większy pędzelek pozwala Wam bardziej jakby rozblurować granice, czyli chciałam uzyskać efekt jak najbardziej roztartych granic. O właśnie, w skrócie mogłam to powiedzieć. Wszystko zafiksowałam Fix Plusem od Maca, żeby to gdzieś tam sobie siadło oczywiście na tej twarzy i się nie rozmazało, ale właśnie, no jak już zafiksowałam, to co zrobiłam? Chwyciłam za paletę farb tłustych Kryolan i za pędzelek w kształcie języczka. To jest bardzo ważne, bo przechodzimy do malowania chmur białą, tłustą farbą i te chmury mają taki kształt, bo to są takie kumulusy, nimbusy, kumulusy, nie za bardzo się na tym znam, ale to są takie chmury kłębiaste, które na górze są takie jak wata, a im bardziej na dole to są bardziej takie, wiecie, postrzępione i rozmyte. I właśnie taki efekt takim pędzelkiem spokojnie paroma dosłownie paćnięciami możecie uzyskać, jak malujecie chmury. Widzieliście zresztą sami, pać, pać i mamy gotową górę chmury. Chmury były w tym przypadku tak samo jak na obrazie niesymetrycznie rozłożone, jedna większa, druga mniejsza. Szczegóły dokańczam małym pędzelkiem i też ciemniejszą farbą, czyli niebieską i czarną dół chmury, żeby to nabrało takiego trójwymiarowego wymiaru dodatkowo. Brwi. To jest super produkt do brwi, wszystko macie wypisane w opisie na poniżej, a ja sobie te brwi wyczesałam właśnie tym mydłem do brwi. To sprawdzicie sobie, co to jest, a samą końcówkę podkreśliłam żelem od Anastasia Beverly Hills, żeby tego przejścia tonalnego też nie zatracić, jeśli chodzi o brwi, a też nie chciałam ich za mocno wyrysować. I teraz mamy sytuację trzeciego oka, bo chciałam jakoś zinterpretować ten symbol, który jest takim niezwykle mocnym symbolem przejścia światów trochę i widzenia światów zewnętrznych a wewnętrznych. I to oko rzeczywiście powstało w tym momencie w miejscu naszego trzeciego oka. Wymowny symbol, a jeśli chodzi o oczy, to dokończyłam je poza kadrem. Zwykła kreska, no ja nie mogłam się bez kreski oczywiście obyć. I voilà, tak to się prezentuje. Moim zdaniem jest to totalnie vibe lat 80. Właśnie ten film The Holy Mountain chociażby, to jest dokładnie ten klimat. Ja to widzę gdzieś właśnie w takich surrealistycznych klimatach lat 80. A jak Wy to widzicie, dajcie mi znać. Ja się bardzo fajnie bawiłam, jak zawsze, przy tych makijażach inspirowanych obrazem. Do zobaczenia kolejnym razem. A jeżeli odcinek Ci się podobał, to oczywiście łapka w górę, pamiętaj o subskrypcji, pamiętaj, że czwartek o 18 to jest ten czas, czwartek 18 godzina to jest ten czas, kiedy tutaj jestem i się wspólnie inspirujemy. Ja zachęcam do oglądania innych inspirujących filmów, bo jest ich na kanale bardzo dużo. W komentarzu czekam, jestem bardzo ciekawa, co sądzisz o obrazie Fałszywe Lustro, jak i zarówno jestem ciekawa, co sądzisz o tej wizji makijażowej. Dawaj znać w komentarzu jakiekolwiek pytania, też odpowiadam na dole i wszystkie kosmetyki w opisie wypisane. Dziękuję pięknie za dzisiaj i oczywiście do następnego tygodnia. Niech sztuka będzie z Tobą. I cały czas w sumie. Cały czas niech sztuka będzie z Tobą.